1. Dendrocnide moroides, zwane jako gimpi gimpi, to najniebezpieczniejsza roślina z rodziny pokrzywowatych. Poparzenie się tym gatunkiem rośliny powoduje długotrwały ból, który potrafi trwać nawet kilka miesięcy i nie jest w stanie sobie z nim poradzić nawet morfina. 2. Alamanda przeczyszczająca, czyli Alamanda catarica, to wieloletnie pnącze z rodziny toinowatych i już sama przynależność do tej rodziny sugeruje, że zjedzenie choćby kawałka tej rośliny będzie nosiło dla nas dramatyczne skutki. 3. Ricinus communis, czyli rącznik pospolity, roślina należąca do rodziny wilczomleczowatych. Zjedzenie choćby jednego nasiona grozi śmiercią. 4. Dionaea muscipula, czyli muchołówka amerykańska. Nie dajcie się zwieść tym szczękom. Przede wszystkim zagrożenie stanowi ona dla wszelkiej maści owadów. Ludzkiemu palcu nic nie zrobi. Muchołówka chwyta swoją ofiarę za pomocą pułapek liściowych, następnie nie pozwala owadowi uciec. Owad umiera i jest pomału wchłaniany w strukturę liścia. 5. Dzbanecznik ucięty, czyli Nepenthes truncata, roślina mięsożerna, która barwą swoich pułapek zachęca do tego, żeby owad na niej usiadł, a następnie wpadł do środka. Ofiara, która dała się nabrać na urok dzbanecznika, jest już stracona. Niestety większość owadów nie jest w stanie się wydostać z pułapek takiej rośliny. Dla człowieka z kolei nie stanowi ona żadnego zagrożenia. Tak się przedstawiają w naszej szklarni gatunki bardziej niebezpieczne lub mniej niebezpieczne dla człowieka, natomiast wszystkie są przede wszystkim piękne i do podziwiania tych roślin serdecznie Państwa zapraszamy do naszej szklarni.